Trenerze, witamy w Puławach. Jak pierwsze dni spędzone tutaj w naszym mieście trener ocenia?
Ну, я думаю, что в Пулавах есть все условия для того, чтобы работать. Прекрасный зал, хороший город.
Myślę, że w Puławach są bardzo dobre warunki do tego, żeby pracować.
Вот, я всего нахожусь 3-4 дня здесь, поэтому пока что еще не совсем
Jest tu przepiękna hala, fajne miasto. Przyjechałem tu dopiero 3 czy 4 dni temu, dlatego nie ze wszystkim się jeszcze zapoznałem.
ознакомился с остальными достопримечательностями.
Na razie nie mogę niczego złego powiedzieć o mieście, które jest małe, ale bardzo przytulne.
И думаю, что ничего плохого и в этом <laughs> городе нет. Он маленький, но очень уютный.
Trenerze, spotkaliście się w czwartek. Czy może trener zdradzić, jak rozpoczęliście te przygotowania do sezonu i jak one w ogóle będą wyglądać, przygotowania do nowego sezonu Superligi?
Подготовку мы начинаем сегодня. Тренировки у нас будут в двухразовом режиме. Утром мы будем заниматься физподготовкой. Это в шеловне, функционально мы будем готовиться на стадионе.
Przygotowania rozpoczynamy dziś. Będziemy je prowadzili w dwóch cyklach. Rano będziemy trenowali elementy fizyczne, m.in.
Вечером у нас будут технико-тактические упражнения и занятия здесь в зале.
na siłowni czy też na stadionie. Popołudniami będziemy pracowali nad elementami technicznymi i taktycznymi w hali.
Вот, в течение 2 недель мы будем уделять внимание только этому.
Tak będzie przez pierwsze 2 tygodnie. Po tym okresie 2 sierpnia rozegramy pierwszy mecz kontrolny.
Намечена игра, первая товарищеская игра на 2 августа.
Do 20 sierpnia będziemy nieco schodzić z obciążeniami i wchodzić w rytm meczowy.
После 2 августа объем работы немножко снизится, но до 20 августа, когда у нас будет второй, вернее, турнир.
W ostatniej dekadzie sierpnia zagramy jeszcze 2 turnieje towarzyskie, ale ogólnie będziemy trenowali w reżimie rano treningi siłowe i wytrzymałościowe, wieczorem technika i taktyka.
Первый мы сыграем две игры 11-12, и потом мы сыграем 17, 18, 19. У нас будет в таком режиме <clears throat> все тренировки. То есть утром мы будем уделять в двухразовом режиме, утром мы будем заниматься физикой, а вечером техникой, тактикой с мячом.
Trenerze, przejmuje trener drużynę po nie do końca udanym poprzednim sezonie. Czy ten skład, który udało się zbudować na najbliższy sezon, to już jest powrót Azotów do walki o medale?
Но я не знаю, какой был прошлый сезон, мне не хочется говорить о прошлом, а то, что сейчас мы постарались собрать очень боевой коллектив.
Nie wiem, jaki był miniony sezon i nie chcę się na ten temat wypowiadać. Przed nadchodzącymi rozgrywkami staraliśmy się skompletować bardzo bojowy zespół.
Думаю, что есть возможность у нас бороться в каждом матче за победу.
Myślę, że w każdym meczu stać nas na walkę o zwycięstwo. Dlatego nie mówmy teraz o medalach, a skupmy się na wygrywaniu kolejnych meczów.
Поэтому не будем сейчас говорить о медалях.
Na koniec sezonu zobaczymy, na którym będziemy miejscu.
Наша первая задача — это от игры к игре постараться выиграть. И в конце сезона мы посмотрим, на каком месте мы будем находиться.
Trenerze, zna się trener doskonale z Talantem Dujszebajewem. Czy ta rywalizacja w Superlidze to jest dodatkowy smaczek? Bo trener chyba miał patent na drużynę z Kielc jeszcze w Mieszkowie. Z tego co pamiętam, ograliście raz Kielce.
Но я думаю, что Кельцы — это суперкоманда, суперклуб, который имеет супертренера. Вот, поэтому мы обыграли Брест всего один раз, но за всю мою карьеру мы встречались с кельцами, по-моему, если мне не изменяет память, мы сыграли 6 матчей, и из этих 6 мы 5 проиграли.
Ja myślę, że Kielce to świetna drużyna i znakomity klub, mający wyśmienitego trenera. Jeśli mnie pamięć nie zawodzi, to jako trener, przede wszystkim Mieszkowa Brześć, mierzyłem się z Kielcami 6 razy i 5 razy przegrywaliśmy.
<laughs> Поэтому я думаю, что говорить сейчас о том, что мы можем обыграть Кельцы, пока что рано.
Dlatego uważam, że póki co za wcześnie rozmawiać o pokonaniu Kielc. Musimy przede wszystkim dobrze pod kątem psychologicznym wejść w sezon i jak przyjdzie do rywalizacji z Kielcami, będziemy wówczas szykować się na mecz z tą drużyną, podobnie jak będziemy szykować się na każdy inny zespół.
Нам главное сейчас психологически подойти хорошо к началу чемпионата, и затем, когда придет игра с кельцами, будем конкретно готовиться с кельцами, точно так же, как будем готовиться к другой команде.
A jaki będzie wynik, to pokaże boisko.
А на площадке будет видно, кто победит и кто нет.
Jeszcze jedno pytanie. Poznaliśmy już terminarz Superligi. Wiemy, że pierwsze spotkanie zagracie w Puławach i będą to ważne spotkanie, bo sponsorskie derby. Grupa Azoty Tarnów kontra Klub Sportowy Azoty Puławy. Jak trener podchodzi do takich spotkań derbowych, zwanych w popularnym żargonie kibiców?
Я думаю, что этот матч важный в плане того, что он, во-первых, это первый матч в чемпионате. Всегда эти матчи тяжелые. Тем более мы играем дома перед нашими болельщиками.
To jest ważny mecz, ponieważ jest to nasze pierwsze spotkanie w sezonie.
Главное, чтобы команда настроилась на этот матч адекватно и позитивно, чтобы не боялась проиграть.
Zawsze takie mecze są trudne, zwłaszcza że zagramy u siebie przed swoimi kibicami. Ważne, żeby drużyna przygotowała się dobrze do tego meczu, podeszła optymistycznie, pozytywnie, bez bojaźni.
Естественно, мы понимаем важность этого матча, но этот матч через 1,5 месяца, поэтому конкретно будем говорить уже перед началом матча.
Mamy świadomość, że będzie to ważny mecz, ale mamy do niego jeszcze półtora miesiąca i porozmawiamy konkretniej tuż przed spotkaniem. Póki co nie będziemy się nad tym aż tak zastanawiać.
Сейчас, я думаю, пока что еще мы не будем нагнетать обстановку в плане того, что этот матч самый важный, потому что следующий матч тоже важный, и следующий, и это чемпионат.
To będzie oczywiście bardzo ważne spotkanie, ale kolejne będzie równie ważne i następne także. To jest liga i po jednym zwycięstwie nie można myśleć, że już jest wszystko dobrze. Także odwrotnie, jeśli przegrasz.
И не нужно думать, что если выиграешь один матч, и у тебя уже все будет хорошо.
Dlatego ja cały czas powtarzam, że filozofią drużyny powinno być odpowiednie podejście psychologiczne. To ono ma być na samym szczycie myślenia o zwycięstwie, niezależnie od tego, z kim przyjdzie nam się mierzyć.
Точно так же, если ты проиграешь. Я еще раз повторяю, и психология клуба, психология команды должна быть на самом высоком уровне. Самое главное — это настраиваться на каждый матч, на победу, независимо от того, кто перед тобой, какой соперник.
Jakie cele sobie postawił sam przed sezonem i czy zarząd klubu postawił jakieś konkretne cele na ten sezon przed trenerem?
Я всегда перед собой ставлю самые высокие цели. В этом сезоне команда должна занять не ниже третьего места, то есть вернуться к тому уровню, на котором она была 2 года назад.
Zawsze stawiam przed sobą jak najwyższe cele. W tym sezonie drużyna powinna zająć co najmniej trzecią pozycję, czyli powrócić na miejsce, na którym była 2 lata temu.
Клуб передо мной поставил такие же цели, но я не хочу останавливаться перед этим.
Takie są tu oczekiwania. Ja ze swej strony powiedziałem prezesowi klubu, że w Puławach są warunki na to, żeby klub grał nawet w Lidze Mistrzów.
Я сказал президенту, что в Пулавах есть все для того, чтобы клуб играл в Лиге чемпионов.
Dlatego będziemy szli w stronę jak najlepszych wyników i nie zastanawiali się, że mamy zająć na przykład trzecie miejsce.
Поэтому будем всегда стремиться к большему и не будем останавливаться на том, что сегодня мы должны занять третье место и на этом остановимся.
Uważam, że głównie trzeba pracować, rozwijać się i podążać w stronę jak najlepszej gry i wyników wyższych niż postawione zadania.
Самое главное — это стремиться всегда к чему-то большему, чем перед тобой ставят задачи.